Przez całe życie wierzyłem, że mój ojciec zginął w wypadku samochodowym, kiedy byłem jeszcze dzieckiem. Taka była wersja, którą znałem całe moje życie. Jednak po latach, gdy miałem już 50 lat, odkryłem szokującą prawdę, która zmieniła moje życie na zawsze. Rodzinne wspomnienia. Miałem wiele pięknych wspomnień związanych z ojcem. Pamiętam, jak bawił się ze mną na podwórku i czytał mi bajki na dobranoc. Był najlepszym ojcem na świecie i zawsze starał się poświęcać dla nas czas, mimo że ciężko pracował. Kiedy zginął, byłam jeszcze zbyt mały, by zrozumieć, co się stało. Ale pamiętam, jak matka płakała i jak bardzo brakował mi mój ojciec. Jego śmierć zostawiła pustkę, którą nic nie mogło wypełnić. Szczęśliwe życie. Mimo straty ojca, moja matka i ja żyliśmy szczęśliwie. Moja matka była wspaniałą kobietą, która zawsze starała się, żebyśmy mieli wszystko, czego potrzebowaliśmy. Była to jednak ciężka praca, ponieważ musiała sama opiekować się mną i zarabiać na utrzymanie domu. Matka zawsze była dla mnie oparciem. Uczyła mnie, jak być dobrym człowiekiem i jak cieszyć się każdą chwilą. Pomimo braku ojca, czułem się kochany i bezpieczny. Było to dla mnie najważniejsze. Odkrycie. Pewnego dnia, przeglądając stary album ze zdjęciami mojej rodziny, zauważyłem coś, co od razu przykuło moją uwagę. Na jednym ze zdjęć zobaczyłem swojego ojca w towarzystwie mężczyzny, którego nigdy wcześniej nie widziałem. Zdjęcie to wywołało we mnie wiele pytań i postanowiłem się dowiedzieć, kim był ten mężczyzna. Zdjęcie było stare i pożółkłe, ale dobrze zachowane. Ojciec i mężczyzna stali obok siebie, patrząc na coś w oddali. Wyglądali na dobrych przyjaciół, ale ja nigdy nie słyszałem o tym człowieku. Postanowiłem, że muszę dowiedzieć się, kim był ten tajemniczy mężczyzna. Przede wszystkim zacząłem szukać informacji wśród swoich krewnych, ale nikt nie był w stanie mi pomóc. W końcu, po długim poszukiwaniu, udało mi się skontaktować z dawno niewidzianą ciocią Marią, siostrą mojej matki, która mieszkała za granicą. Spotkanie z dawno niewidzianą ciocią. Po kilku dniach od wysłania listu, dostałem odpowiedź od cioci Marii, która wyraziła chęć spotkania. Był to dla mnie wielki przełom, ponieważ nie widziałem cioci od wielu lat. Czułem się podekscytowany, ale też trochę niespokojny, nie wiedząc, co mnie czeka. Spotkanie odbyło się w kawiarni, gdzie zostaliśmy sami. Ciocia Maria wyglądała zupełnie inaczej, niż pamiętałem ją z dzieciństwa. Była starsza, ale zachowała uśmiech na twarzy, który zawsze mi się podobał. Otwarcie przywitała mnie i spytała, co się stało.
Cześć Janku, jak się masz? Powiedziała ciocia Maria. Cześć ciociu, miło cię widzieć. Dziękuję za przyjazd. Odpowiedziałem. Nie ma za co, chciałam ci pomóc w czymś, co wydaje mi się bardzo ważne. Co się stało? Dlaczego zdecydowałeś się na to spotkanie? Chciałbym się dowiedzieć, kim był ten tajemniczy mężczyzna, który pojawił się na jednym ze zdjęć z moim ojcem. Nikt z rodziny nie wie, kim był ten człowiek i dlaczego był na tym zdjęciu. Wyjaśniłem. Ciocia Maria spojrzała na mnie z zainteresowaniem i zapytała. Pokaż mi to zdjęcie, proszę. Wyciągnąłem album ze zdjęciami i odnalazłem to, które mnie zaciekawiło. Ciocia Maria przyjrzała się uważnie mężczyźnie na zdjęciu i wydawało się, że próbuje sobie coś przypomnieć. To jest Adam. Powiedziała po chwili. Adam? Kim on był? Zapytałem z zaciekawieniem. Adam był przyjacielem twojego ojca. Spotykali się regularnie, a czasem razem wyjeżdżali na wakacje lub na ryby. Byli bardzo bliscy, jak bracia. Wyjaśniła ciocia Maria. To, co opowiedziała, zaskoczyło mnie i zacząłem się zastanawiać, dlaczego ojciec nigdy nie mówił o tym przyjacielu. Czułem, że muszę się dowiedzieć więcej. Szukanie prawdy. Po spotkaniu z ciocią Marią zacząłem szukać dalszych informacji na temat Adama. Szukałem w internecie, w książkach, ale nic konkretnego nie znalazłem. Postanowiłem zwrócić się o pomoc do detektywa, który miał doświadczenie w rozwiązywaniu zagadek rodzinnych. Po kilku dniach detektyw skontaktował się ze mną i powiedział, że znalazł wiele interesujących informacji na temat Adama. Okazało się, że był on nie tylko przyjacielem mojego ojca, ale również jego kuzynem. Detektyw udał się do rodziny Adama, żeby dowiedzieć się więcej o jego życiu. Okazało się, że Adam był weteranem wojny, który po powrocie do kraju miał problemy z alkoholem. Z czasem jednak udało mu się poradzić sobie z nałogiem i rozpoczął pracę jako nauczyciel historii. Spotkanie z kuzynem ojca. Po uzyskaniu tych informacji postanowiłem skontaktować się z kuzynem mojego ojca. Czułem się nieco nieswojo, bo nigdy wcześniej nie miałem z nim kontaktu, ale wiedziałem, że muszę to zrobić. Po krótkiej rozmowie telefonicznej udało mi się umówić z nim na spotkanie w jego mieszkaniu. Kiedy tam dotarłem, serce zaczęło mi walić jak oszalałe. Czułem, że odkrycie, które zrobiłem, zmieni moje życie na zawsze. Kuzyn ojca, pan Janusz, był miły i serdeczny. Powiedział, że bardzo przeżył śmierć mojego ojca i że chętnie podzieli się ze mną swoimi wspomnieniami. Opowiedział mi, jak spotkał Adama w Niemczech, gdzie obaj służyli w wojsku. Tam się zaprzyjaźnili i po powrocie do Polski często się widywali. Pan Janusz powiedział, że Adam był bardzo szanowanym i lubianym człowiekiem, ale miał też swoje problemy.
Po wojnie Adam miał problemy z alkoholem. To był ciężki czas, ale udało mu się poradzić z nałogiem i rozpocząć nowe życie. Zawsze jednak był to dla niego trudny temat. Wyznał pan Janusz. Tropienie prawdy. Po rozmowie z kuzynem ojca, czułem, że powoli zbliżam się do prawdy. Postanowiłem szukać dalszych informacji na temat śmierci mojego ojca. Skontaktowałem się z miejscową policją i poprosiłem o udostępnienie mi akt śmierci. Po kilku dniach otrzymałem dokument, który potwierdzał, że ojciec zginął w wypadku samochodowym. Jednak coś mnie gryzło w środku, czułem, że to nie może być cała prawda. Postanowiłem przeprowadzić własne śledztwo i odwiedzić miejsce wypadku. Znalazłem kierowcę, który był świadkiem zdarzenia i zgodził się ze mną porozmawiać. Powiedział mi, że widział, jak samochód mojego ojca został uderzony przez inny samochód i zepchnięty z drogi. To było dla mnie szokujące. Jak to możliwe, że całe życie wierzyłem w coś, co okazało się fałszem? Postanowiłem zrobić wszystko, co w mojej mocy, żeby poznać prawdziwe okoliczności śmierci ojca. Prawda wychodzi na jaw. Po wielu miesiącach badań i przeprowadzonych wywiadach udało mi się poznać prawdę. Okazało się, że śmierć mojego ojca była spowodowana przez osobę, która była wówczas bardzo wpływową w okolicy. To właśnie ta osoba spowodowała wypadek samochodowy, który zabił mojego ojca, a następnie zatuszowała całą sprawę. Czułem, że całe moje życie było kłamstwem. Przysięgłem sobie, że zrobię wszystko, żeby sprawiedliwość została wymierzona. Skontaktowałem się z prawnikiem i zacząłem walczyć o to, żeby ta osoba została osądzona za swoje czyny. Po wielu miesiącach walki w końcu udało się. Osoba odpowiedzialna za śmierć mojego ojca została skazana na długoletnie więzienie. Było to dla mnie ogromne zwycięstwo, ale równocześnie poczułem, że cały ten proces zmiótł z mojego życia wszystko, co było mi bliskie i ważne. Życie po prawdzie. Po wszystkich tych wydarzeniach zacząłem inaczej patrzeć na życie. Zrozumiałem, jak cenne są chwile spędzone z najbliższymi i że warto doceniać każdą małą rzecz. Czułem się wolny od ciężaru kłamstwa, które ciążyło na mnie przez całe życie. Moja matka była dla mnie ogromnym wsparciem w tym trudnym okresie. Zawsze stała po mojej stronie i pomagała mi przetrwać te trudne chwile. Zdawałem sobie sprawę, że to ona była dla mnie najważniejszą osobą w życiu i że bez niej nie byłbym w stanie przetrwać tego wszystkiego. Zmiana życiowych priorytetów. Po wszystkim postanowiłem zmienić swoje życiowe priorytety.
Skupiłem się na pracy, która zawsze była dla mnie ważna, ale teraz zaczynałem ją traktować inaczej. Zrozumiałem, że potrzebuję też czasu dla siebie, żeby docenić to, co jest naprawdę ważne w życiu. Zacząłem podróżować, odwiedzać nowe miejsca i poznawać nowych ludzi. Zdałem sobie sprawę, że świat jest pełen piękna i że warto korzystać z każdej okazji, żeby z niego skorzystać. Moje życie zaczynało nabierać nowego sensu. Przestałem patrzeć wstecz i zacząłem patrzeć w przyszłość, pełen nadziei i optymizmu. Wiedziałem, że przeszedłem przez wiele trudności, ale dzięki temu stałem się silniejszy i bardziej dojrzały. Moje życie zmieniło się na zawsze. Zrozumiałem, że prawda może być bolesna, ale jest zawsze lepsza niż kłamstwo. Zdałem sobie sprawę, jak ważne są relacje z bliskimi, jak ważne jest docenianie każdej chwili i korzystanie z życia na całego. Teraz, po wszystkim, czuję się wolny i spełniony. Przeszedłem przez trudny czas, ale dzięki temu stałem się lepszym człowiekiem. Jestem wdzięczny za to, co mam i wiem, że zawsze będę starał się korzystać z życia na całego, doceniając każdą chwilę i każdą osobę, która jest dla mnie ważna.